Cały rok.
No bo gdzie najpiękniej?
Pobierowie.
Pobierowie. Ale dzisiaj pięknie. Słoneczko. Dzisiaj, kochani,
Chyba lody
Wielki Piątek, ale zamknięte kawę. Chcieliśmy przyjść jak zwykle wypić cappuccino i loda zjeść, ale pusta cisza. Dzisiaj jest w Pobierowie Wielki Piątek
Ale chyba się szykują, no bo jakaś dziewczyna, tak, dziewczyna siedzi, coś tam robi.
2019. Co? A może się szykują po prostu.
Szykują, tak, tak.
Idziemy nad morze, kochanie, tak?
Idziemy.
Idziemy nad morze, pusto, ale pięknie. Ptaszki świergolą, cieplutko w słońcu. Chociaż ta wiatrzyk taki, wietrzyk taki przejmujący wietrzyk. Ale my jesteśmy koło uniwersytetu. Pamiętasz, kochanie, jak byliśmy tutaj? Na uniwersytecie, byliśmy na konferencji i tutaj mamy też, spotkaliśmy Araba.
Byliśmy. O, ja to byłam nie raz.
Araba spotkaliśmy z Paryża przecież.
Ja byłam tu na weselu.
O weselu?
<laughs> Tak.
O ty niedobra, chodzisz gdzieś beze mnie?
No, <laughs> możliwe.
Niemożliwe. A tu Araba przyjaciela mamy z Paryża tutaj.
No.
Był na konferencji.
Mhm.
Tak, pogadaliśmy, zaprasza nas do Paryża, ale nie chcemy jechać na razie, nie?
Nie, aż wybudują Notre Dame.
Bo się Notre Dame się spalił, nie ma co oglądać, także idziemy sobie na plażę.
Tak. Pizza. No.
O, oceanarium, żywe okazy, ale pusto w Pobierowie.
Pusto. Może spokojne w miarę.
Pusto. No bo nie ma zbytniego wiaterku.
Aha.
Taki zimny trochę.
A, aha.
W Szczecinie było 20 parę stopni, nie?
Mhm.
A tu jak wjeżdżaliśmy, było 11.
Tu 11, 15 maksymalnie.
A, 15. Taka różnica między 100 kilometrów nad wodą już było zimny północny wiatr. Pobierowie. Gdzie najpiękniej?
Pobierowie.
Pobierowie. O tak jest. Oddychamy sobie spokojnie, bo powiedzieliśmy, nie ma już żadnego gotowania, nie ma sprzątania, nie.
Nie ma sprzątania.
My odpoczywamy.
Nie ma nas.
Jesteśmy już starsi. Nie możemy tak tyrać, tyrać, tyrać i potem jeść, jeść, jeść. Nie, my musimy skuść, skuść, skuść musimy, tak.
Służ.
<laughs> Także nie będziemy jeść, nie będziemy pić. Nie, pić to będziemy, tak.
A właśnie dopiero żeśmy się najedli.
Ale przed chwilą zjedliśmy makarony z owocami morza, krewetki, piwo wypiliśmy i zupę jaką zjedliśmy. O Jezu, zupę pomidorową zjedliśmy.
Pomidor.
Tak, no bo Nie możemy się tak nagle odchudzać. Musimy stopniowo. Stopniowo. Już jesteśmy prawie nad morzem, kochani. Chodź tu zobaczymy, jak morze wygląda.
No. O.
O, tak morze wygląda.
No.
A zawsze żeśmy odśpiewywali, nie?
Ja sobie nasze morze.
Morze, nasze morze, będzie w ciebie wiernie strzec, wiernie strzec. Mamy rozkaz cię utrzymać, albo na dnie, na dnie twoim lec, albo na dnie z honorem lec, honorem lec.
Cicho, bo cię pies pogryzie. Chyba to się pies.